Cześć, Michał Andrzejczak z tej strony. Chciałbym Ci dziś dać do skopiowania moją metodę budowania listy mailingowej pod M L M i zarabianie w internecie. Zerknij na statystyki subskrypcji z tej przykładowej kampanii. Na slajdzie widać, że bywały dni, kiedy na listę zapisywało się pięćset i ponad pięćset osób. Tylko w tej jednej kampanii w zaledwie dwadzieścia dni zapisały się trzy tysiące dwie osoby. To daje dziennie średnio sto pięćdziesiąt osób. Zgodzisz się ze mną, że to całkiem sporo. Przygotowałem zestaw filmów sto minut, w których krok po kroku pokażę Ci, co musisz zrobić, żeby wdrożyć moją metodę i budować listę mailingową w najłatwiejszy z możliwych sposobów. Zero teorii. Oglądasz i robisz u siebie dokładnie to samo, co ja. Między innymi określisz, na jaki temat, na jakie słowa kluczowe najlepiej budować listę mailingową pod M L M, pod zarabianie w internecie. Szybko przygotujesz stronę przechwytującą opartą właśnie na Facebooku. Zdobędziesz darmowe, mega silne linki pozycjonujące Twój blog, które będą pochodziły właśnie z tych stron, które Ty przygotujesz. Ponadto sam przygotujesz ładną grafikę do strony przechwytującej i nie musisz mieć tutaj zainstalowanego żadnego programu na swoim komputerze. Nie musisz kupować żadnego programu do grafiki ani nic z tych rzeczy. Pokażę Ci, jak to możesz łatwo i szybko zrobić. Wygenerujesz ruch na stronę przechwytującą, tą, którą przygotujesz, i przygotowaną do budowania listy mailingowej stronę łatwo wypozycjonujesz w Google. Dużo łatwiej niż zwykłą stronę H T M L-ową, P H P czy jakąkolwiek inną. Podsumowując, zaczniesz w końcu budować listy mailingowe, a w efekcie zarabiać w internecie z M L M. Kliknij w link widoczny pod filmem lub ten, który widzisz na slajdzie i zapoznaj się z tym, co dla Ciebie przygotowałem. Zapraszam.